Here's the thing about power. Once you taste it, there's no going back. This planet tried to destroy us. Nowy tytuł polskiego wydany przez japońskie Square Enix, to multiplatformowym loot który kładzie spory na kampanię But we became something more. Blurring line between mortals. Hej, z tej strony Drunk Paris, aby oglądać recenzję Outriders wydaną na konsolę PlayStation 5, obie wersje Xbox Series, komputery osobiste z systemem Microsoft Windows, Google Stadia, a także poprzednią generację. W przyszłości Ziemia stanie się pustkowiem nadającym się do zamieszkania, i aby przetrwać ludzki gatunek, zmuszony będzie do odnalezienia nowego domu. Wkrótce, po przebyciu na planetę o imieniu Inok, tajemnicza burza rozdziera całe tereny i niszczy wszelką elektronikę. Trzy dekady później, Protagonista budzi się z hibernacji, gdzie stara, zdewastowana ziemia wydaje się rajem. Jako Outrider, czyli osoba elitarnej formacji wojskowej, mającej zabezpieczyć osadników przed potencjalnym zagrożeniem, stawia czoła wielu wrogim frakcjom oraz zmutowanej dzikiej zwierzynie. Podczas wędrówki staje się Alter Edem, obdarzony niezwykłymi zdolnościami i w dalszej części fabuły spotyka swoich dawnych znajomych, gdzie wspólnie łączą swe siły, aby odkryć sposób na zneutralizowanie burz, tym samym dając populacji szansę na rozwój. Fabuła tytułu nie jest zbyt odkrywcza i rewolucyjna, ale znajduje się w niej znacznie więcej opowiadanej historii niż w innych grach tego typu. Tytuł nawiązuje do krótkiego, złotego wieku gatunku, gdzie spora dawka dynamiki łączy się z elementami RPG. Zabawę na samym wstępie rozpoczynamy koniecznością stworzenia własnego awatara w bardzo ubogim kreatorze postaci. Oprócz dostępnych pisetów twarzy zmienić możemy odcin skóry czy kolor oczu. Kolejną wybieramy rodzaj włosów z dostępnych 12 opcji, formę zarostu oraz ich zabarwienie. Kreator dodatkowo umożliwia dodawanie znamion, kolczyków i w przypadku pań kilka możliwości w kwestii doboru odpowiedniego makijażu. Na sam koniec edycji stworzonej postaci nadajemy imię lub pseudonim. Kampania to przede wszystkim wstawki fabularne oparte na silniku gry oraz spora ilość rozmów z NPC, gdzie podczas wymiany zdań od czasu do czasu otrzymujemy możliwość wyboru dialogu tak jak w popularnych seriach RPG. Pętla rozgrywki polega na dotarciu do nowej lokalizacji, wykonaniu podstawowych misji oraz ukończeniu kilku dostępnych zadań pobocznych. Warto także zaznaczyć, że tytuł nie jest grą typu open world, a rozgrywkę prowadzimy na kilkunastu podzielonych korytarzowych mapach pełnych niewidzialnych ścian. Całość zabawy opiera się na ciągłym likwidowaniu przeciwników, a także na pozyskiwaniu przydatnych przedmiotów oraz uzbrojenia sporozmieszczanych w różnych lokacjach skrzyniach. W dowolnym momencie gracz może odwiedzić centralny obszar, aby sprzedawać nadmiar przedmiotów, przechowywać sprzęt do późniejszego wykorzystania lub stworzyć nowe narzędzia walki. Misje fabularne oraz zadania poboczne trwają zwykle od 10 do 15 minut. Biorąc pod uwagę ich zwięzłość i nagrody, jakie zapewniają, warto ukończyć je wszystkie, zanim rozpoczniemy kolejne wyzwanie. W miarę postępów w grze zdobywać będziemy punkty doświadczenia za pokonywanie wrogów oraz wykonywanie zadań. Każdy nowy poziom to dodatkowe punkty umiejętności, które można użyć do odblokowania nowych zdolności w drzewie rozwoju postaci. Cztery dostępne klasy postaci mają charakterystyczne zdolności, które koncentrują się na niszczeniu wrogów w spektakularny sposób. Piromanta używa mocy opartej na ogniu do podpalania wrogów, podczas gdy manipulant korzysta z teleportacji. Technomanta posługuje się umiejętnością dalekiego zasięgu, którą neutralizuje wrogów z daleka. Z kolei niszczyciel otacza się ochronną skorupą pokrytą skałami. Ponieważ wszystkie klasy koncentrują się na ofensywie, nie ma tradycyjnej klasy wsparcia. Pomimo skupionego na ofensywach charakteru klasy postaci, podczas gry z innymi graczami łatwo zauważyć, że różne moce dobrze się uzupełniają. Etapy walki są zazwyczaj bardzo szybkie i dynamiczne. Do pozbywania się przeciwników oddano w ręce gracza wszelakiej maści pistolety, strzelby, karabiny szturmowe i karabiny snajperskie. Działają one podobnie jak w większości strzelanek, jednak niektóre modyfikacje wzmacniają broń, nadając jej różne efekty, takie jak wybuchowe pociski, które palą wrogów lub lodowe, spowolniając ruchy wroga. Wszystkie bronie zapewniają satysfakcjonującą mechanikę, sprawiając, że każda nowa pokawka różni się w znaczący sposób od poprzedniej. Widok oponentów rozpryskujących się na krwawe kawałki po zabiciu ich ze strzelby jest niezmiernie widowiskowy. Świetnie wyglądają walki z bosami i trzeba przyznać, że są dość wymagające. Klucz sukcesu to głównie zdolności postaci, których na raz można mieć aktywnych tylko trzy. Poziomy świata to wersje poziomów trudności Outriderów. Im wyższy poziom świata, tym trudniejsza staje się gra. Między poziomami występuje znaczący skok trudności i w trakcie zabawy można w bardzo szybki sposób stracić życie. Dlatego tak istotna jest kwestia ulepszania uzbrojenia, aby w dalszej części gry nie odstawać od poziomu wroga. Wytwarzanie to prosty proces. Wykorzystując zebrany złom, metal czy inne surowce od pokonanych adwersarzy oraz skrzyń z łupami ulepszamy swój sprzęt. Demontaż zbroi i broni również zapewnia przedmioty niezbędne do ulepszania. Co ciekawe, misje zapewniają prawie nieskończone źródło przedmiotów rzemieślniczych. W rezultacie można ulepszać sprzęt tyle razy, ile potrzebuje gracz. Jest także możliwość, aby obniżyć poziom świata, jeśli sytuacja stanie się zbyt gorączkowa, ale wówczas otrzymane przedmioty nie będą tak wartościowe jak te na najwyższych poziomach trudności. W trudnych momentach produkcji zawsze można posiłkować się umiejętnościami innych graczy lub próbować do skutków pojedynkę. W przerwie od zadań głównych gracz ma możliwość personalizować zdobyty sprzęt i podmieniać elementy uzbrojenia czy pancerza na te, które najbardziej się wyróżniają. Modyfikować możemy także pojazd, który porusza się między lokacjami oraz dostosować sztandar służący jako forma punktu szybkiej podróży. W zakładce wyróżnienia odbieramy nagrodę za posługiwanie się konkretną bronią lub umiejętnością. Dziennik to przydatne informacje związane z fabułą oraz ciekawe notatki odnośnie do poszczególnych postaci czy wrogów. Zawartość gry końcowej Outrider składa się z misji zwanych ekspedycjami. W tych misjach odwiedzamy nowe lokacje, w których gracz musi pokonać falę wrogów i końcowych bossów, aby zdobyć najrzadsze dostępne łupy. Ekspedycja to tryb, do którego warto się udać, jeśli potrzebujemy znaleźć wysokiej klasy sprzęt, aby stworzyć idealnie zestrojoną postać. Tryb ten ma również własne poziomy trudności, im wyższy poziom wyzwania, tym lepsze łupy do zdobycia. Warto również pamiętać, iż produkcja wymaga bycia przez cały czas online, nawet w przypadku gry solo. Dzieje się tak, ponieważ ekwipunek i postać gracza przechowywane są na serwerach, co nie każdemu może się podobać. Oprawa graficzna to dobry i momentami przeciętny poziom wykonania, zwłaszcza jeśli chodzi o postacie oraz ich animację, która prezentuje się dość sztywno. Znacznie lepiej wyglądają lokacje i niektóre widoki, które zachwycają swoją architekturą. Niestety wiele dobrego o lokalizacji produktu powiedzieć nie można. Polonizacja gry jest straszna, a dialogi koszmarnie żenujące. Jakość rozmów również nie kładzie na łopatki i zdecydowanie czuć, że większość kwestii jest czytana z kartki bez jakichkolwiek emocji. Kim jesteś i co tak naprawdę tu robisz? Jak chcesz zrozumieć ten świat, musisz dotrzeć w pewne miejsce. Znacznie lepiej wypada wersja angielska i może to nieco dziwić, tym bardziej, że za całość odpowiada polskie studio. Outriders zabiera wiele elementów występujących w takich tytułach jak Borderlands, The Division czy Destiny. To dobra i funkcjonalna gra, która kładzie nacisk na ekstrawagancką akcję i niekończące się grindowanie, aby stworzyć idealną budowę postaci. Niestety w wielu przypadkach brakuje jej oryginalności i na tle wspomnianych tytułów nie wyróżnia się niczym szczególnym.